I sprawdzimy to na kawie, na chipsach i na śniegu. Jedziemy. Dobra, słuchajcie, wyobraźmy, że nam wylała się kawa. Jak to będzie się sprawdzać w tych warunkach? No jak widzicie, wszystko pokryło te komórki, głębokość komórek jest siedem milimetrów, to nie wchłania wody w ogóle. Dobra, mamy tutaj chipsy. Słuchajcie, możemy zrobić nawet takie coś. Ja nie wiem, jak tak można jeździć, ale zobaczcie, w żaden sposób nam nic się nie wysypuje, ranty trzymają bardzo dobrze. Na każdym rogu są, są zamontowane oryginalne mocowania. Wyobraźmy sobie, że wrzuciliśmy ten śnieg. Możemy to w taki sposób nawet zrobić. No i tutaj zobaczcie, jak działają właśnie tak, ten kształt komórek, ta głębokość siedem milimetrów. Wszystko jest w tych komórkach, w żaden sposób nam to się nie rozprzestrzenia po aucie. Plus do tego bardzo dobrze się sprawdzają te ranty, które zakrywają tą boczną tapicerkę i jak widzicie, tapicerka jest czysta. Tutaj jak to odkryjemy, tam jest wszystko czyściutko, nie trzeba tego odkurzać. Cały brud w tym dywaniku. Pokaż tapicerkę. Tapicerka jest czyściutka po prostu, w żaden sposób nam nie jest ubrudzona. Może jakieś delikatne momenty, ale to właśnie to, to się zdarzyło może wcześniej. Pokażę Wam, jak możemy go wytrzepać za trzy sekundy i włożyć z powrotem i znowu będzie czysty. Słuchajcie, po pierwsze to można zrobić takie coś. I teraz tak, patrzymy. Patrzymy na to. Większość komórek jest czysta, w niektórych miejscach mamy właśnie te komórki, które jeszcze zostały tutaj w jakiś sposób wypełnione. Natomiast wiadomo, że możemy to umyć szybko karcherem, jakby, jakbyśmy byliśmy na myjni. Nie jesteśmy teraz na myjni, <laughs> więc i znowu dywanik ten będzie czysty. Możemy go włożyć z powrotem. Spróbuję jeszcze raz go wytrzepać. No i jak widzicie, czyściutki.